Choroby psychiczne w przeciwieństwie do wielu chorób somatycznych nie mają markerów biologicznych, to znaczy wskaźników na tyle specyficznych, żeby postawienie rozpoznania było możliwe w sposób niezależny od przeprowadzenia wywiadu klinicznego, obserwacji zachowania, czy też od przyjętej normy. Na przykład tak jak w przypadku diagnozowania cukrzycy, gdy robi się to poprzez pomiar poziomu glukozy we krwi. Dodatkowo zakwestionowanie teorii monoaminowej i brak solidnych dowodów empirycznych na tak zwaną chemiczną nierównowagę neurotransmiterów w mózgu w świetle aktualnej wiedzy przedstawia choroby psychiczne jako uwarunkowane wieloczynnikowo poprzez interakcje czynników biologicznych, psychologicznych i społecznych. Dlatego raz na jakiś czas, zarówno w ramach wspominania antypsychiatrii, ale także poza nią, na przykład w psychologii krytycznej czy w socjologii zdrowia, podaje się krytykę biologicznego modelu chorobowego, w tym redukcjonizmu biologicznego. I zgodnie z tym ujęciem leki psychiatryczne nie leczą przyczyn cierpienia psychicznego, tylko tłumią jego objawy. Często w sposób podobny do substancji psychoaktywnych, niosąc ryzyko skutków ubocznych i uzależnienia. Zmniejszając tylko nasilenie objawów, na ogół nie prowadzą do realnej zmiany, do rozwiązania problemu egzystencjalnego. Gdy, dajmy na to, powodem depresji jest utrata firmy i bankructwo, to połknięcie pigułki nie sprawia, że firma zostaje odzyskana, a długi anulowane. Dlatego realna zmiana polega tu raczej na refleksji, rozmowie i udzieleniu wsparcia, które pozwoli sobie poradzić z tym doświadczeniem w sposób konstruktywny.